Chciałem Wam dzisiaj pokazać może nie tyle sztuczkę, co ćwiczenie, test sprawdzający, czy macie palce drewniane jak u Pinokia, czy zwinne jak u pianisty. Efektem końcowym mają być, patrząc z boku, dwa wystające z Waszych dłoni palce środkowe. Składamy dłonie jak do modlitwy. Zginamy palce środkowe. Następnie, trzymając palce w zgięciu, obracamy dłonie. Ważne jest w tym ćwiczeniu, żeby podczas obrotu dłońmi wszystkie palce były usztywnione, a zgięte palce środkowe muszą mieć cały czas kontakt ze sobą. Połamania palców.